Heja ludziska, tu ziom ziom, kolejny odcinek! Juhu. Przedstawię wam zawodników. Jest tu jakiś 1, 2, 3, Tech, Paluszek 3, 6, 3, Tefa, Rabebuk 1, 2, nie znam tego gościa na pewno.
Siema, ludziska, tak? Jak od kiedy mnie nie znasz? I się mówi Rebo.
No przecież... Ale ja przecież... No ale ja cię nie znam. Nie będę z tobą rozmawiać, nie wolno rozmawiać z obcymi. Nu, nu, nu.
Dobra, dobra, ludziska, on mnie zna. No mów dalej, kochanie. I ziom ziom.
No.
Dobra, idę na harda.
<laughs> I teraz gramy badziewną klasą, ale za to mamy łuk.
O, już trzech zabiłem. Jak gościu może już 30
No bo tak jest, bo gościu idzie na harda.
Idzie.
<laughs> Ciekawe, ile ja już zabiłem. 3, a ty ile? 6.
Ja zabiłem 6 3 HP. To ja nie będę marnował miksturek, bo nie ma sensu.
O, jesteś 3 HP mam.
Myślę, że ja nie.
Nie będę marnował te miksturki. Głupio, bo miksturki dodają tylko 3 życia.
Tak?
No.
Ja zabiłem już 3 biegi.
A ja teraz nie mogę zabijać. O nie. Spadaj, pająk.
Ej, ludziska, podaj pająk.
Pajajo. Ej, i chciałbym pochwalić Pajajo, bo robi bardzo fajne filmy. Jak dla mnie oczywiście. No Pajajo takie fajne filmiki ma. Takie śmieszne.
A, 3 HP, to nie, to
Ja idę. Chodź.
Pająk się kłada i pół HP.
Chodź szybko. Ja... Zaraz my zginiemy. O, <laughs> ratuj, ratunku. Na szczęście mam pieska. Co? Nie widzę cię. Oż ty!
Oglądam cię.
<laughs> Nie, nie, nie. Jedno serduszko, jedno serduszko.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Gdzie?
<laughs> Popatrz się.
Hej.
Hej, jak u ciebie?
Dobra, idę na ja idę na moją. O, mam żelaza. 10 żelaza.
Czekajcie po moim cięciu. Ludziska, tutaj jest Rebu. Zabijmy mu konika.
Jak ci coś zrobię?
No to mnie znajdź.
Ty siedzisz gdzieś na drzewie.
Nie, nie, no ale poszukaj mnie.
No wiem, no tu jesteś, za drzewem.
<laughs> Gdzie jestem za drzewem?
Spadłeś.
No nie właśnie, że nie.
Tak, spadłeś.
Nie spadłem.
Gdzie ty jesteś? No spadłem.
Nie spadłem.
No widzisz, tepa Się do mnie. Spadł.
Nie spadłem.
Tak, nie.
No tepnij!
Czekaj, bo ty zabijesz.